Dzisiaj w Foot Trucku kręciliśmy czwartą część Pitbulla, bo naszym gościem był człowiek, z którym na pozór no nie ma żartów.
I dostaliśmy od niego koszulkę. Słuchajcie, i to jest koszulka, o której ma zawsze marzył Kuba Polkowski.
Kajrat, Almaty? Jezus, najcenniejsza zdobycz, najcenniejsza, naprawdę.
Więc, więc Polkoś, na twoje ręce przekazujemy.
Jestem wzruszony.
A wy oglądajcie, bo to jest naprawdę bardzo dobry odcinek. Gościem Foot Trucka jest szemrany typ z bydgoskiego <laughs> Śródmieścia, który od niedzieli piętnastego listopada jest na celowniku neapolitańskiej mafii. I chciałem zapytać, jaki jest status konfliktu dzisiaj? Bydgoszcz-Neapol.
Według mnie żadnego konfliktu nie ma. Media to trochę wykreowały. <laughs>
<laughs> Ale słuchaj, my nie jesteśmy mafią, ale mamy swoich szpiegów wszędzie. I skądinąd wiem, że specjalna wiadomość poszła do Lorenzo Insigne.
Wysłaliśmy mu tam taki filmik e, z pozdrowieniami.
<laughs> Z Bydgoszczy?
Z Bydgoszczy.
Jak się trzyma i odpowiedział na to, że ten góral to bardzo szalony człowiek. <laughs>
<laughs> Ale Insigne to też jest taki krewki, wiesz, zawodnik, który lubi właśnie zawsze tam gdzieś się wdać jakąś pyskówkę.
A ja nie lubię takich sytuacji na boisku, że załóżmy ja sfaulowałem innego zawodnika, on podbiega do mnie i odpycha, coś tam reaguje, krzyczy. No dla mnie to są takie sytuacje dziwne, bo według mnie piłkarz taki jak on nie powinien wchodzić w, w konflikt czy, czy podchodzić do takiej sytuacji. Powinien stać z boku i się nie odzywać. Po pierwsze, sędzia powinien dać faul na, na, na Bartku Bereszyńskim.
Mhm.
No i ja tak zareagowałem agresywnie, bo widzę, że gościu też mu wszedł dwoma nogami, sędzia faulu nie dał, no i chciałem...
Ale poczekaj, no to w takim razie stosujesz podwójne kryterium, bo mówisz, że Lorenzo Insigne nie powinien wchodzić między wódkę a zakąskę, ale ty trochę wszedłeś między wódkę a zakąskę, no bo to był rewanż, tak jak
No ale on nie był,
Wyjaśni
mówisz,
ale
wyjaśniłeś?
to był rewanż za to, co się wydarzyło wcześniej.
wiśnia, ale on nie był w tej sytuacji w ogóle, wiesz, powiązany nawet nie był.
Ty wcześniej też nie byłeś w tej sytuacji.
No ale jak widzę, że, słuchaj, jak widzę, że, jak widzę, że dzieje się
Dzieje się krzywda Beresiowi.
Słuchaj, to, to zostało świetnie właśnie przez Adriana Dudę z Łączy Nas Piłka nagrane, więc ja sobie
krzywda,
Mamy materiał z tą delikatną kontrowersją.
nie, nie odmów...
no i patrz tutaj. Tu już jest faul żółta.
No dobra.
A patrz tu.
No dobra. No. Ale nie możesz czegoś takiego zrobić.
Nie no, bezsensownie trochę, ale wiesz jak to jest, no.
No nie możesz.
Grzałka.
No.
O tobie jest taka dyskusja, że ty się zmieniasz jako piłkarz i zmieniasz się jako człowiek. I czy to nie jest trochę tak, że czasem jednak ten stary góral z ciebie wyjdzie? To była taka sytuacja?
Jak przemyślałem sobie to później po meczu, no to mówię, bezsensowne w ogóle zachowanie, bo mogłem nawet podejść do niego agresywnie, nie wiem, przytrzymać tą piłkę, czy nawet delikatnie go sfaulować.
Mhm.
No ale to było dynamiczna sytuacja, wiesz, on sfaulował Beresia, ja mówię, szybko zaatakuję, żeby coś się działo, wiesz, żeby oni też widzieli, że my jeden za drugim idzie, ale tak jak Insigne, załóżmy, on zamiast stać i nie reagować na to albo coś powiedzieć, no to on podchodzi, wiesz, on jest jeszcze mniejszy ode mnie, on podchodzi do mnie, coś tam mnie odpycha, no to mówię, wiesz,
Mhm.
Ale twoim zdaniem żółta czy czerwona za to?
w tej sytuacji?
Szczerze, już tak na chłodno.
No taka pomarańczowa, nie?
Czyli czerwona.
Czyli, czyli żółta. Jak ja bym, załóżmy, sędziował ten mecz, Daję żółtą i mówię jeszcze raz, jakiś taki delikatny faul i wiesz.
<laughs>
Potem była taka też druga sytuacja, że ja nie sfaulowałem, e, kto tam był, Jorginho chyba.
Mhm.
I ja tak piłkę kopnąłem i on w twarz akurat dostał.
Mhm. A, rzeczywiście, tak, tak, tak.
Już widziałem, już widziałem sędzia, już coś tam, wiesz, już coś tam się zastanawiał, on, o, i jeszcze Włosi wszyscy presja, presja na niego.
Mhm.
On się zastanawiał, no i potem ta sytuacja druga z Belottim. To no, normalnie gdyby był, gdybym żółtej nie miał, to ja nie wiem, czy on by nawet faul dał, wiesz.
To, to nie było na żółtą. Mhm.
Dlatego widzisz, dlatego była pomarańczowa, czyli
No.
A widzisz, ja z perspektywy widza myślałem, że z premedytacją Jorginho chciałeś kopnąć w twarz tą piłką.
wszystko się zgadza.
Nie, no gdzie ja tylko wziąłem tak piłkę, wiesz, myślałem, że, że faulu nawet nie ma, chciałem grać. No ale cała ta sytuacja, no to był duży mój błąd, ja się do tego przyznaję.
We Włoszech też się pojawiały memy, prawda? Jako z
Tak, tak.
No, no przecież dzwonili do mnie, ja mam na Instagramie podany tam drugi numer taki polski, którego nie używam.
tobą. Mhm.
Wróciliśmy do hotelu gdzieś godzina piąta, tam cały czas telefon, WhatsApp, dzwoni, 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 dzwoni. Ja dobra, wyłączam ten telefon, nie?
Mhm.
No i jest, jak oni mi tam wiadomości pisali.
Tak?
Pod jednym zdjęciem na...
Tłumaczył ci Piotrek Zieliński albo Arek Milik?
Skorup, Skorup tłumaczył.
A, no tak, no przecież ty masz.
<laughs>
Słuchajcie, pod jednym zdjęciem po meczu jakimś tam chyba, z kim my graliśmy, z Ukrainą, nie wiem, z sześćdziesiąt komentarzy.
Mhm.
A potem wchodzę po meczu, tam nie wiem, z cztery godziny, siedemset chyba, czyli wszyscy tam jadą, ty wiesz, to, to.
Ty generalnie nie dostajesz jakoś mega dużo tych czerwonych kartek.
Nie no, bo oni gdzieś tam mi piszą komentarze, Góral, ty, ty kryminalisto, jak ty grasz na tym boisku, coś tam ty faulujesz, żeby czerwoną kartę dostać. A ja nie jestem takim piłkarzem, że ja atakuję, żeby komuś krzywdę zrobić. Tylko po prostu jak czuję, że mogę tą piłkę zabrać, wiesz, że już idę, no to idę już na dwieście procent,
To idziesz.
Jak świnia trufle, wiesz, czujesz to.
wiesz. No Pazzi też tak grał, ja zawsze z nim gadałem, bo on, on też mega ślizgi.
To, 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 to trochę prawda, to trochę prawda.
I Pazzi robi to i ja mówię, jak ja już czuję, że mogę tą piłkę zabrać, wiesz, no to idę wtedy na, na dwieście procent.
A idziesz, na, idziesz często na raz też, nie? Trenerzy ci nie zwracają tu uwagi?
No to mi Lewy też ostatnio właśnie gadał, mieliśmy trening i wiesz, ja mu tak z dwa, trzy razy piłkę zabrałem, wiesz, że wypuścił sobie, a ja od razu raz, tu mu zabrałem.
Mhm.
No i potem, wiesz, ja idę znowu, a on już kątem oka też spojrzał, mówi, idzie, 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 a tam jeszcze mega słaba murawa była, wiesz, że ja, ja, ja miałem lanki i idę, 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 chciałem się zatrzymać i wiesz, mi tak pff, do przodu pobiegłem, a Lewy tylko mnie tak nawinął i potem mnie po, po tym meczu e, z Włochami.
Mhm. Mhm.
I co góra mówi, po co tam szedłeś na raz? Mówi, w tej sytuacji mówi i tutaj, wiesz.
Mhm.
Mówi, stój, zatrzymaj się czasami. I też mi trener właśnie Szpilewski skarżył, trener probierz mi zawsze mówił, że czasami trzeba, wiesz, dobiec agresywnie, ale się zatrzymać, nie?
Mhm.
A z kimś się wymieniłeś koszulkami?
W pierwszym meczu, co graliśmy teraz, to się wymieniłem z Chiellinim.
Mhm. O!
Była taka sytuacja, że mamy przerwę meczu, rozgrzewkę robimy ze Skorupem. I mówię do Skorupa, ty Skorup, jak jest po włosku, jak się masz? On mówi, come stai, come stai. I ja tam patrzę, Chiellini jest. Ja mówię, Giorgio, Giorgio. I wiesz, my tak patrzymy, normalny zawodnik to powiedział, weź tam.
Mhm. Mhm. No tak.
No, no.
Vaffanculo.
Ja mówię, Giorgio, Giorgio. I on przybiegł i ja mówię, come stai? A on mówi do mnie, perfetto, perfetto. I po włosku się spytał, a jak ja, nie?
A. Mhm.
Ja mówię, Perfetto, perfetto. No i tam się pyta Skorupa, wiesz, mówi to Skorupa. Ciao, Skorup, bo oni tam, tam się znają z Włoch. No i ja mówię po angielsku do, tam do niego, czy może mi po meczu koszulkę dać.
Mhm.
A on mówi, dobra, spoko, dam ci, nie? No i skończył się mecz i ja już patrzę, wiesz, my schodzimy z, z naszej ławki, no i tam idę ze Skorupą, a patrzę, on już do szatni jako pierwszy idzie. No to mówię, wiesz, on już powinien do szatni, nie, nie będę biegł za nim.
Po koszulce.
Opowie, wiesz, no chłopie, gdzie ty biegniesz za mną, nie?
Mhm.
No i rozmawiamy, wiesz, tam z dziesięć minut byliśmy na tym. No i ja tak patrzę, mówię, dobra, Skorup, idziemy. No i schodzimy do tego, schodzimy do tunelu, ja patrzę, on czeka na nas. I ja mówię, wiesz, taki wielki piłkarz, nie?
Mhm.
I on czeka, mówi, masz tą koszulkę, co ten. I on mówi, a daj mi swoją jeszcze.
Mhm.
I ja mówię, wiesz, no taki wielki piłkarz, on jeszcze moją chce. I ja szybko tą moją koszulkę, wiesz, ściągam, mówię, masz. I wiesz, i to są takie sytuacje, że ci wielcy piłkarze są mega normalni, wiesz co, czasami jak oglądasz jakieś mecze, czy w Ekstraklasie, czy jakąś pierwszą ligę, czy no jakiś zawodnik strzeli, załóżmy jedną bramkę, asystę da, no i on się uważa, że jest wielkim piłkarzem, nie?
Mhm.
No już to, wiesz.
A, a wielcy piłkarze to są, wiesz, Lewy załóżmy, no taki Chiellini, no to wiesz, ja z nimi rozmawiam, załóżmy, z takim Lewym, no i też nie odczuwam tego, że on jest jakimś takim, wiesz, jakimś takim mega wybitnym piłkarzem, bo on się zachowuje normalnie.
Mhm. Mhm.
A czasami poznasz takich zawodników, że wiesz, że on gdzieś przeciętnego, no, wiesz, strzeli gdzieś bramkę, na
Przeciętnego, który się zachowuje jak mega gwiazda, nie?
Bujanka.
drugi dzień chcesz z nim porozmawiać, a on, wiesz, rękę ci, ci podaje w ogóle, wiesz. Tak samo jak jest Glikson i jest Grosik, nie? No to przyjeżdżałem pierwszy raz na kadrę, no to wiesz, Glikson jak mi rączkę podał, wiesz, ja tam siema, siema, on, wiesz, siema, tak, wiesz.
Mhm.
Ale co za ty, wiesz, Glikson mi na początku takiego gbura wyglądał, wiesz, bo ciężko do, do, z nim, wiesz, w rozmowę jakieś wejść, nie?
Mhm.
Ty akurat jest...
Grosik też taki jest, że on jest, wiesz, niby dostępny, niby nie, ale potem jak już się z nimi dogadasz i oni zobaczą wszyscy, że ty też jesteś normalnym człowiekiem, no to starają się, wiesz, rozmawiać.
To się otwierają też, nie?
Ale ty akurat osobowościowo jesteś dopasowany, powiedzmy, do Kamila Glika i do Kamila Grosickiego. Nie każdy by się wkleił tam. No wie...
Ale wiśnia, wiesz, przyjeżdżasz pierwszy raz i tak, wiesz, oni...
Oni, oni się po prostu ciebie bali, wiesz?
Nie, no gdzie? Wiesz, roz, roz, ma, masz z nimi jakiś tam kontakt, ale ciężko jest nawiązać taką przyjacielską rozmowę, bo to nie jest drużyna klubowa, że wiesz, że przyjeżdżasz i z każdym, wiesz, tu możesz porozmawiać, tam są, a tutaj jest tydzień, półtora tygodnia i jest koniec, nie?
Mhm.
Glikson jest taki, że jak ja gra, gram z nim, załóżmy, to on mi cały czas mega podpowiada, wiesz, Góral stój, z prawej strony zawodnika masz.
Mhm.
Ja, ja ogólnie lubię takich stoperów, którzy żyją meczem, wiesz, on mówi, Góral przesuń się, z lewej strony kogoś masz, z prawej, z przodu, wiesz, coś zostań, idź wyżej, wiesz.
Mhm.
I to mega dużo daje, nie?
Lewa ręka, lewa ręka, lewa ręka.
A niektórzy to są, wiesz, gra, nic się nie odzywa. Ja zauważyłem, że niektórzy piłkarze mają to, że się wstydzą powiedzieć czegoś, wiesz, bo co lewy sobie pomyśli, taki wielki piłkarz, co on sobie pomyśli, że mu jakąś wskazówkę dajesz. No ale to mega pomaga, wiesz, no on atakuje załóżmy presem, a ma zawodnika z lewej i go nie widzi. Mówię, lewy z lewej, czy tam Milik z lewej, czy, czy tam Zielu, wiesz.
Mhm.
To różnie, nie? No na przykład Piotrek Zieliński, z tego co zauważyłem też na, na gierkach treningowych, on na przykład bardzo mało się odzywa, nie? No bo wiem, cichy, tak.
No, bo Zielu jest takim cichym piłkarzem ogólnie, ale on ma takie umiejętności, że on nie musi rozmawiać, wiesz.
Teraz przed tym meczem, co my graliśmy z, z Holandią, Zielu był u nas w pokoju ze Skorupem, oglądaliśmy z godzinę czasu jego filmiki wszystkie, wiesz. Wiesz, Zielu...
Wy ze Skorupem sobie siedzicie w pokoju i oglądacie filmiki Ziela, tak?
Oglądałem filmiki Zielu, no ale Zielu też był, przyszedł do nas.
Okej.
Ale <laughs> okej.
Oglądamy to i wiesz, oglądamy tam Ziela, Zielu bramki, asysty, jakieś tam zwody, wiesz, potem Skorup, w Empoli interwencje jakieś i tam Zielu Skorup, no to dawaj Góral, ty jakieś swoje pokaż. A tam nie mam jakichś takich, wiesz, no ja włączyłem mecz tam chyba Jagiellonia, Legia.
Okay.
No i tam cały czas doskok agresywnie, wiesz, ślizg, bo wtedy chyba jak ten probierz był.
Oj. Do O G G. Vadisa.
Nie, to, to jeszcze było wcześniej, właśnie pierwszy, pierwszy mój taki mecz w tym.
Okej.
No i wszyscy tak się śmiali, wiesz.
Ale wiesz, to jest ciekawe, Jacek Góralski jest piłkarzem, który dzieli opinię publiczną w Polsce, tylko z innych zupełnie powodów niż Piotr Zieliński, z dokładnie przeciwnych.
Tak.
Natomiast ty, jak patrzę na twoją relację z Piotrkiem, to ty jesteś zadeklarowanym fanem Piotrka Zielińskiego.
No jak ja widzę czasami, jak nie, niektórzy dziennikarze mówią, że Zielu to nie jest piłkarz, że on umiejętności nie ma, wiesz. Gramy jakiś tam mecz i według mnie Zielu zagrał bardzo dobry mecz. Jego takie przyjęcia kierunkowe, że wiesz, zagrywasz mu piłkę i on od razu się obraca, wiesz, daje ci taką, że nie, że zagrywasz mu piłkę, on ci zgrywa i ja mam, załóżmy, tam kiwać kogoś czy coś.
Mhm. I on od razu pyk. Mhm. Mhm.
A Zielu jest takim piłkarzem, że jemu zagrasz piłkę i on sam już, wiesz, przewagę jakąś zrobi, wiesz, zagra gdzieś jakąś diagonalną piłkę. A niektórzy w Polsce, wiesz, cały czas twierdzą, nie, Zieliński to, to nie jest piłkarz.
No, nie dalej niż w październiku, jak nie było Piotra Zielińskiego, było wiele głosów, że o, ale to dobrze bez Ziela wyglądało.
Nie, <laughs> no słuchajcie, takie coś, no to jest absurd, nie?
No to absurd.
No, nasz...
Zielu to jest jeden z najlepszych piłkarzy w, w kadrze, jak nie naj, najlepszych, jeżeli chodzi o umiejętności. I Zielu jest takim zawodnikiem, że on by mógł grać nawet, nie wiem, w Barcelonie, może grać w Realu Madryt.
Ma, ma na pewno potencjał ku temu.
Dokładnie to samo ostatnio powiedział Pepe Reina.
I najważniejsze jeszcze w piłce jest to, że nie to, co mówią o nim dziennikarze, eksperci jacyś tam w Polsce, tylko co sądzą o nim wszyscy piłkarze, wiesz.
Mhm.
Piłkarze zawsze mówią, Zielu mega kot, wiesz. Ja jestem takim fanem Ziela, wiesz.
Z kolei wobec ciebie pojawiają się zarzuty, że jeżeli zagramy na przykład na Euro z Hiszpanią i ta gra będzie szybka, techniczna, że ty też możesz wtedy nie wytrzymać tego ciśnienia, tak jak w meczu z Włochami, że możesz się zameldować po prostu.
Ale to już są inne mecze, wiesz, jak grasz, jak ja zaczynam mecz od pierwszych minut, załóżmy, no to inaczej podchodzę do tego meczu, inaczej człowiek skoncentrowany, rozgrzewka, inaczej wszystko. No ale tak jak wchodzisz z ławki, no to wiesz, a ja teraz wszedłem i ci mówię od serca, ja teraz wszedłem, mówię, wejdę, wiesz, zaatakuję, załóżmy, kogoś agresywnie, pobudzę trochę to wszystko, żeby drużyna też inaczej zare- zareagowała na to. No ale też mówię, pokażę trenerowi, że zasługuję, załóżmy, na grę, że może mi, mi da szansę grać, grać w kolejnym meczu z Holandią. No ale to też nie, w kadrze nie jest tak, że, że może grać wszystkie mecze, no bo jest taka rywalizacja, że na każdą pozycję masz po dwóch, trzech zawodników, wiesz, niektórzy mówią Góral tam z Krychą, wiesz, no Krycha to jest mega piłkarz, on dużo zrobił dla reprezentacji, no i nie można zrobić tak, żeby Krychowiaka odstawić na bok, załóżmy, wiesz co chodzi, od razu, nie? Wiadomo, każdemu się w piłce zdarzy jakiś słabszy moment, że może zagrać dwa, trzy mecze słabsze, no ale Krycha cały czas jest, wiesz, na tym mega wysokim poziomie, nie? Jest takim zawodnikiem, że on czasami Nie widać, że dużo daje drużynie, ale wiesz, samo to, że on jest na boisku, przesuwa, wiesz, podpowiada. Krycha też dużo podpowiada na, na boisku innym zawodnikom, nie?
Ja szczerze powiem, że nie jestem fanem akurat jego w aktualnej dyspozycji, ale to też jest temat na inną dyskusję,
To akurat prawda.
No ale słuchaj, my nie, my nie możemy tak Krychy odstawić, wiesz, że, że, że Krycha teraz, tak jak ci powiedziałem wcześniej, no zagra dwa, trzy mecze słabsze, co to jest za Krychowiak, nie?
ale... Mhm.
No ale pomyśl,
Góral, ty walczysz o miejsce na Euro, ty powinieneś mówić, nie no, Krychowiak.
nie no, ja nie jestem, wiśnia, ja nie jestem takim piłkarzem, bo ja, słuchaj, dla mnie najważniejsze jest to, żeby, żeby każdy zawodnik był w optymalnej formie, wiesz, co z tego, że ja będę gadał, a Krychowiak to, Krychowiak tamto, wiesz. On też jest przecież człowiekiem normalnym, ja muszę walczyć.
Znaczy ja mam takie zdanie, że jak przyjdzie właśnie poważny mecz, to na ten mecz Krychowiak będzie przygotowany fizycznie i mentalnie, i mentalnie uniesie, a na przykład nie wiem, czy Jacek Góralski będzie przygotowany.
Ja sobie, o to się nie martw, Wiśnia,
Nie martw się, obiecujesz, że
<laughs>
o takie rzeczy się nie martw.
jakbyś wyszedł w meczu z Hiszpanią, nie dostaniesz czerwonej kartki?
Obiecuję ci to.
Obiecujesz, no to trzymamy cię za słowo.
Obiecujesz to w foot trucku? Powiedz mi, y, czujesz respekt przed Polkosiem na przykład, jak go widzisz?
No,
Kurde,
Czujesz, tak?
czuję, no.
widzisz tego dobrze zbudowanego gościa?
To to dobrze odpowiedziałeś, bo <laughs> twój trener Aleksiej Szpilewski jest dokładnie w jego wieku, więc chciałem jakby zagaić, czy można czuć respekt przed tak młodym trenerem.
Ja jestem takim zawodnikiem i takim człowiekiem, że ja mam szacunek do wszystkich ludzi, wiesz.
A, okej, no to, to nie ma wartości, jak masz. <laughs>
Czasami się wydaje, wiesz, czasami się wydaje, że Góral jest taki, wiesz, ale ja taki nie jestem, wiesz.
No trochę wariacik jest.
Jak tam media czasami kreują, a Góral to, gdzie on się wychował, ale ja jestem mega normalnym człowiekiem i wiesz, i czasami ta opinia innych, no nie, no gdzie.
Nie chodzisz, nie zaczepiasz ludzi na ulicy, wiesz, że... <laughs>
Jak byłem w Jagiellonii, był trener Probierz.
Aha.
No i wiesz, jak trener Probierz był, wiesz, założyłeś, załóżmy jakieś takie buty na trening, jakieś korki, wiesz, żółte czy coś, no to on zawsze, wiesz, no co ty, wiesz, przecież weź te buty zdejmij, gdzie ty w takich butach będziesz grał, nie?
Podłapywał.
I Grosik też właśnie mówi, że jak kiedyś był, to też Grosik jakieś tam żółte, miał jakieś żółte i dał komuś jakiemuś młodemu, żeby mu rozbił. No i ten młody mu te buty rozbił, a trener mówi, a ty co, mówi, w tych żółtych, mówi, wiesz, te buty, gdzieś tam mu te buty wyrzucił.
Mhm.
I ja pamiętam, byłem w Jagiellonii, ile miałem wtedy lat? Z dwadzieścia dwa i miałem jakiś tam samochód i potem sobie kupiłem no, nowego takiego Mercedesa, nie? No i mówię, nie przyjeżdżam tym samochodem na trening, jak trener mnie zobaczy, no to wiesz, będzie jazda, wiesz, co ty
Koniec.
Mhm.
góra. I ja zawsze ten samochód sobie, wiesz, w domu trzymałem i z chłopakami jeździłem. No ale kiedyś chyba ktoś tam mnie zobaczył, chyba drugi trener. I ja tak idę, mówię, żeby on tylko nie widział, że ja do tego samochodu wsiadam. No i wiesz, i to taka ciekawostka, że ja przyjeżdżałem zawsze z, z kimś innym, bo nie chciałem pokazywać. I to są takie szczegóły, że człowiek, wiesz,
Czyli przed trenerem Probierzem respekt czułeś.
Że nie chciałeś... Nie chciałeś epatować tym, że masz taki samochód, tylko właśnie skromnie i, i chciałeś...
no, no skromnie żyć, wiesz co, ale ciężko trenować, żeby trener widział, że ja jestem zaangażowany, wiesz, że cały czas i w treningu, i w meczu, a że nie, że załóżmy zagram dobry mecz, ja sobie przyjeżdżam na, na trening samochodem, wiesz, wtedy byłem taki młody, mówię spokojnie wszystko, <laughs> że chciałem wejść na ten wyższy level, ciężko pracować, ale trenerowi nie pokazywać tego, że wiesz, że, że sobie kupię coś takiego lepszego.
Mhm. Ale chcemy cię właśnie zapytać o trenera Kairatu Almaty, czyli Szpilewskiego, bo bardzo młody człowiek w moim wieku dokładnie, z takim D N A Red Bulla Lipsk, bo, bo tam się też wychował, ukształtował trenersko. Co możesz o nim powiedzieć?
Kairat Almaty nigdy nie zdobył mistrza, znaczy zdobył mistrza szesnaście lat temu, a trener przychodząc do klubu miał mega szansę rok temu.
Zabrakło ich tam, im, nie wiem, z dwa punkty może. I trener tak mówi cały czas.
I wtedy wszedł cały na czarno Jacek Góralski.
I słuchaj, trener mówi do mnie, Góral, gdy, gdybyś ty był w poprzednim roku, to też byśmy mistrza zdobyli. To jest takie,
<laughs>
A
wiesz, motywujące,
A, widzisz, motywował.
serce rośnie, no.
nie?
Teraz zdobyliście z dużą przewagą bardzo, więc
No ten sezon, powiem wam szczerze, mieliśmy mega dobry. Mamy takiego trenera od przygotowania, nazywa się Papadopoulos. Mega, mega człowiek.
pracował w Schalke.
On w Schalke pracował, w Stuttgarcie był, w reprezentacji Rumunii był. No i wiesz,
To jest jeden z niewielu trenerów przygotowania fizycznego, którego może docenić Tomasz Hajto, bo z nim pracował.
tak, bo z nim pracował właśnie.
<laughs>
I też opowiada mi różne historie właśnie o Tomku, że zawsze jak jakieś tam treningi były i Tomek zawsze sztanga czy coś, to mówią, zrób tam dziesięć powtórzeń, a Hajtowy, nie, ja piętnaście zrobię.
Polish Power, wiesz.
Ambitna bestia, Polish Power, ale właśnie trener Aleksiej Szpilewski kazał mi zapytać Jacka Góralskiego, jakimi słowami Christos Papadopoulos motywuje chłopaków.
Robimy jakieś ćwiczenie i ktoś tam źle ćwiczenie robi, a papa zawsze mówi po tym, po włosku właśnie mówi, fafanculo mówi, wiesz, <laughs> fafanculo, dawaj coś tam, wiesz.
Mhm.
I masz tego Aleksieja Szpilewskiego, co myślisz?
Mi się podoba Wiśnia mega to, że słuchajcie, mi, mi się podoba to, że on przygotowanie takie robi pod mecz, wiesz,
Lewemu nawijałeś tam makaron, weź ty tego Szpilewskiego.
Mhm.
atmosferę taką robi, gramy załóżmy przed meczem z Astaną, filmiki jakieś nam takie pokazuje, motywujące, ma takie coś, że wiesz, że widać, że jak, że jak on ci coś tłumaczy, to, to wiesz, tak, tak, taki power czujesz, wiesz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
To są takie szczegóły właśnie małe, ale trafiają do mnie, wiesz, że jak on mi takie coś pokazuje, to ja czuję, wiesz, dla, dla tego trenera bym wszystko zrobił, wiesz.
Które trafiają do ciebie. Mhm. A taktycznie wam dużo czasu też poświęca na...
Tym bardziej w tym wieku.
No mega, mega, mega. Mamy bardzo dużo takich ćwiczeń, że załóżmy dwa dni do meczu, no to już mamy w czwartek taktykę, w piątek taktykę, wiesz, no mega dużo poświęca.
Mhm.
Jak byliśmy teraz na, na obozie, to też przesuwanie cały czas, odprawy, analizy, jak to wygląda i analiza z drona i z tego, wiesz, jak mamy się przesuwać, dużo na tym.
Czyli taki absolutnie nowoczesny trener.
Ja ci ja wam powiem tak, my ogólnie w Kajracie w tym sezonie nie mieliśmy aż takich dużych indywidualności, ale my ten sezon i tego mistrza zdobyliśmy oprócz Wagnera, ale my tego mistrza zdobyliśmy
Oprócz Wagnera Love.
Zespoły.
drużynowo, zespołowo, że wiesz, że każdy wiedział, jak ma się przesuwać, gdzie biec, wiesz, co ma robić na boisku, a nie, że wiesz, że gramy załóżmy za Astaną albo jak byłem w Ludogorcu, że tam ktoś straci piłkę, to on se wraca, wiesz, powolutku, nie zwraca w ogóle na to uwagi, czy, czy drużyna cierpi na tym, tylko on se wraca spokojnie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
A tu było tak, że, że jest strata piłki i wszyscy agresywnie, wiesz, doskok, żeby od razu tą piłkę odebrać.
Czyli jest to mechanizm, to jest, to jest, to jest bardzo ważne.
No.
A propos Wagner Love, zrobił na tobie wrażenie, jak przyszedł?
Słuchajcie, jak on przychodził do klubu, to trenował indywidualnie z trzy cztery miesiące. I ja tak sobie mówię, ty, co to jest za gościu? Przyjechał, wiesz, na treningach tak mega średnio, nie? Ja mówię, nie wiem, czy on da radę u nas, nie?
Mhm.
No ale potem jak zaczął się przygotowywać, już widziałeś, że wiesz, wchodzi na ten odpowiedni poziom, to mówię, nie no, mega piłkarz, nie?
Mhm.
I rozmawiałem z nim też, jak zdobyliśmy tego mistrza. Waga, mówię, jak ty przyjechałeś tutaj, to ja mówię, no przyjechał taki stary gościu, mówię, wiesz, <laughs> już tak siły nie ma, wiesz.
Dziadzia.
No ale człowieku, jak on zaczął potem bramki strzelać w każdym meczu, tak z takimi dobrymi przeciwnikami, no to wiesz, to mówisz, co to za koleś, nie?
Mhm. I piłkarsko słyszałem, że tam w jednym meczu tam siedem czy dziewięć dziurek założył, więc to...
Piłkarsko mega, no. No, kiwał tam się z nimi, wiesz, dziurka jedna, a on taki spokojny mega,
Tak?
Mhm.
wiesz, on taki osiągnął też bardzo dużo w piłce, ale normalny człowiek, nie?
Mhm. Gdzie się, Jacek, lepiej tobie mieszkało? Czy w Razgradzie, czy w Kazachstanie? Mam wrażenie, że chyba jednak w Kazachstanie.
To nawet porównania nie ma, wiesz, jak ja mieszkałem w Razgradzie, ogólnie jak tak przemyślałem sobie wszystko, to ten Ludogorec to nie był taki dobry ruch transferowy dla mnie, bo to nie był klub pode mnie, ale wiecie, jak to jak, jak sytuacja w piłce.
Mhm. Klub pod ciebie, jeżeli chodzi o styl gry.
No grałem w Jagiellonii, człowiek chciał gdzieś iść za granicę, zarobić jakieś też lepsze pieniądze, mówię, patrzę, oferta z Ludogorca, mówię, idę tam.
Mhm. Europejskie puchary, wiesz.
Tak, tam szansa wygrać w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy.
Mhm.
No ale też, wiesz, zdobyłem tam trzy razy mistrza, Superpuchar zdobyłem, trzy razy grałem w fazie grupowej Ligi Europy.
Ty masz gablotę, co?
Coś tam jest, ale ten...
<laughs>
Ale tak jak przemyślałem sobie teraz to, moja kariera mogła się trochę inaczej potoczyć. Poszedł do jakiegoś klubu, który, który gra w, mój styl, załóżmy jak Kairat teraz gra. Miał takiego trenera Szpilewskiego, załóżmy gdzieś tam w Bundeslidze, w jakiejś takiej średniej drużynie.
Mhm.
No i też bym mógł się rozwinąć jeszcze i grać w jeszcze lepszym klubie. W Ludogorcu miałem na mojej pozycji kapitana, nazywał się Diakow.
Mhm.
I ja przychodząc do klubu mówię, nie no mówię, co za gość, przecież to wolny taki, przecież co dwa, trzy mecze ja będę grał. Ale potem jak tak go podpatrzyłem, wiesz, jego ruchy, jak on piłką operuje, jak on gra. I mega byłem zaskoczony tym, że on nigdy nie grał na jakimś takim większym poziomie, że on przez dziesięć lat w tym Ludogorcu, ale też go rozumiem, bo wiesz, on Bułgar, dobry kontrakt tam miał.
Mhm. Mhm.
Przez dziesięć lat cały czas mistrza, cały czas to, cały czas to. I ja go na początku nie szanowałem, tak mówię, on na mojej pozycji, wiesz jak to, mówię, Jezu, będzie trening, to mówię, zniszczę go, mówię, ja chcę grać, nie?
Mhm.
Ale też potem zobaczyłem, że on jest takim normalnym mega człowiekiem i, i wiesz, i on właśnie takie podejście do mnie miał, że jak on nawet w pierwszym składzie nie grał jako kapitan, to on zawsze podchodził, góral, powodzenia, jestem z tobą, trzymaj się.
Mhm.
Nawet teraz odszedłem, wiesz, z, z Ludogorca, to wiesz, S M S-y mi tam jakiś pisał, dawaj, powodzenia. Grał na mojej pozycji, ale ja nigdy tego nie odczuwałem, że on jest zły, wiesz, i teraz ja też tak mam, że...
Tutaj na tym miejscu kiedyś siedział Władysław Jaofoe i też siebie wspominał tak, no nie najlepiej, zdecydowanie gdzieś mówisz, utkwiłeś w pamięci.
Co on właśnie mówił wtedy?
Oj.
He was the most annoying guy from the pitch that you were playing against?
It was, yeah, I think so, because it was like not football anymore, you know?
Mhm.
Like, okay, you can be annoying on the pitch, but if you really want to like play football and, you know, then you're gonna see like who's the best player and stuff like that.
Play football. Mhm.
But, you know, he was doing so, so many things and like it was not really football anymore.
Jeżeli chodzi o ten mecz, no to on dostał czerwoną kartkę i w tym meczu nic wielkiego nie, nie zrobił, a my, a my wygrywając ten mecz,
Ale też przyznasz, że jesteś dzisiaj zupełnie innym piłkarzem niż wtedy.
tak, no przecież ja jestem innym piłkarzem, innym człowiekiem też, no,
No wtedy byłeś... Wtedy byłeś troszkę spuszczonym ze smyczy bulterierem. No nie, nie da się jakby tego, tego ukryć.
no troszkę inny styl wtedy miałem, no. <laughs>
<laughs> Ale cieszę się, że to przyznajesz, bo powiedziałeś jedną rzecz, którą sobie zapisałem w wywiadzie z Mateuszem Skwierawskim dla Sportowych Faktów i to mnie trochę zszokowało. Przyjęcie kierunkowe, szukanie przestrzeni, nawet takie rzeczy jak prowadzenie piłki na przeciwnika, żeby nie oddawać piłki zaraz po przyjęciu, tylko biec z nią na rywala i zagrać dopiero, gdy zaatakuje. Akcja jest wtedy płynniejsza i pojawiają się nowe rozwiązania.
Tego nauczył cię Aleksiej Szpilewski w wieku?
Znaczy nie, że może nauczył. Ja zawsze to wiedziałem, ale, ale myślałem, no wiesz, czy zagrasz piłkę wcześniej pięć metrów, czy to co to da, nie?
Czy wiesz, o co mi chodzi?
Mhm.
No ale czasami jest taka sytuacja, że jak my gramy w, u nas w Kajracie, to stoper ma piłkę, no i wiesz, zagra piłkę, no to wiadomo, że, że przeciwnik nie musi go atakować, ale jak on tą piłkę będzie prowadził, prowadził, no to ktoś musi do niego wyskoczyć i już się,
Tak zwane prowadzenie do skupienia, jak mówią trenerzy.
Do skupienia uwagi, tak. No.
Prowadzenie do skupienia uwagi.
i już się jakaś przestrzeń robi, wiesz, i on prowadzi, prowadzi, nagle, wiesz, ktoś go zaatakuje, zagra do mnie, czy tam do kogoś innego, no i już, wiesz.
Czy coś jest z nami nie tak, że wielu piłkarzy, którzy wyjeżdża za granicę, mówią o takich no, dość podstawowych rzeczach, których się nauczyli za granicą, jakby w Polsce o tym w ogóle nie mówiono.
No w Polsce ogólnie brakuje takich piłkarzy, wiesz, takich kreatywnych mega, jak, jak, jak
Z dobrą techniką użytkową, jak to mówi Zbigniew Boniek też, wiesz.
no, żeby, wiesz, żeby wziąć piłkę, okiwać kogoś, wiesz. No, w, według mnie boczni pomocnicy, no to muszą brać piłkę jeden na jeden, czy załóżmy zawodnik, który gra na dziesiątce, no to nie jest tak, że wiesz, że on, że on będzie grał i będzie zgrywał wszystkie piłki do tyłu.
Mhm.
Pamiętam teraz był taki mecz, chyba z Bośnią graliśmy, nie wiem, kto tam wszedł na bo- z Bośnią.
Mhm.
No i trener zrobił zmianę, wpuścił dwóch chyba bocznych pomocników, nie wiem, kto tam wszedł. Dajesz im piłkę i oni niby się kiwają, ale wiesz, niby kogoś okiwa i ta piłka wraca z powrotem.
I ta piłka wraca.
No to wiesz, kiwaj, wrzucaj tam, wszedł chyba Aro jeszcze i Aro i chyba Piona.
Mhm.
No to wrzucaj im te piłki, no bo co to z tego, że zwód, no to ja też mogę grać na prawej pomocy i zwód robić i cofnąć się i, i dać piłkę, nie?
Ale czy to nie jest wymarzony piłkarz dla Eibaru i trenera Mendilibara?
O, myślę, że idealnie do Ligi Hiszpańskiej tam byś, wiesz.
To jest, to jest klub, w którym teraz gra Damian Kądzior. No to moim zdaniem nadawałbyś się idealnie do tej taktyki.
No boczni pomocnicy to muszą jakieś, wiesz, przewagę robić, a nie, że wiesz, zrobi jakiś zwód, ale to wszyscy, o, ale zwód zrobił, ale nikogo nie okiwał, wiesz, zwód zrobił i piłkę do tyłu odda, nie?
Nie.
Skąd znasz Tomasza Komendę? Bo widzieliśmy, że po meczu we Wrocławiu podchodziłeś do niego na trybunę, żeby dać mu koszulkę.
Jak będzie następne zgrupowanie, to byśmy chcieli, żebyś przyjechał do nas na, na jakąś godzinkę, byśmy tak sobie pogadali, wiesz co chodzi.
Super, dzięki, wariacie.
Wszystkiego dobrego dla ciebie. Dwa dni przed meczem, albo dzień przed meczem, siedzieliśmy sobie w pokoju, tam nie wiem, Grosik chyba był, Glikson, ja i Skorup, oglądaliśmy Superwizjer.
Mhm.
Ja ogólnie go znałem w, w, tam wcześniej, wiesz, jego całą historię, wiesz, śledziłem nawet książkę jego mam, śledziłem to wszystko, no i tak patrzymy, oglądamy wszyscy, wiesz, o Jezu, jak to się stało, wiesz, że, że musiał tak cierpieć i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No i potem na drugi dzień, przed samym meczem, tam nie wiem, cztery godziny może do meczu, siedzimy w hotelu, kawę pijemy i on nagle do hotelu przyjechał i mówimy, ty, przecież to jest ten Komenda, nie?
Mhm.
No i on przyszedł do nas, wiesz, sobie z nami zdjęcie zrobił, ale to była taka, taka dziwna sytuacja, bo on taki przestraszony był, dla nas też taka niekomfortowa sytuacja, wiesz, bo on przyszedł, zrobiliśmy to, to zdjęcie, no i potem tak mówię, Jezu, on przyjechał, tak zrobił to zdjęcie, tam chyba Lewy też z nim zrobił zdjęcie.
Mhm.
No i gramy ten mecz później, no i skończył się mecz i ochroniarz z kadry, Ma- Marczewski Jacek, on ma się nazywa?
Jacek
Jaca, tak jest.
Jacek Marczewski mówi
Marczewski, pseudonim Marchewa, moim zdaniem w młodości wyglądał podobnie do ciebie.
<laughs> i Marchewa mówi, Góral mówi, chodź, ktoś tam czeka, bo by chciał koszulkę twoją.
Taką mam teorię.
Coś. Ja mówię, kto to jest, nie? On mówi, dobra, chodź. No i ja tam poszedłem, patrzę, tylko Komenda czeka. No i wiesz, on się mega cieszył z tego, a co to dla mnie jest za problem dać komuś koszulkę, nie?
Mhm.
No dałem mu tą koszulkę, wiesz, życzyłem mu powodzenia, mówię, że jak kiedyś będzie szansa, to się spotkamy i pogadamy i, i tyle, nie?
Jak powiedziałeś o tym, że komenda przyszedł do hotelu, czy przyjechał do hotelu, to sobie pomyślałem, że to pierwsza w historii sytuacja, w której to nie ty jechałeś na komendę, tylko komenda przyjechała do ciebie, tak?
Nie no. Nie przesadzajmy. <laughs>
<laughs> Nie, przepraszam.
Te lata już minęły.
<laughs> Czarny zabójca, jak to sobie sam mówi, wiesz.
Ale wiesz, <laughs> dokładnie, czarny zabójca. Dziękujemy, Jacek, w takim razie, bo wiemy, że masz następne punkty w programie.
Dziękuję bardzo.
Jak jesteś w Bydgoszczy rzadko, to musisz tam wszystkie...
Pozdrawiam całą Bydgoszcz.
No właśnie, Bydgoszcz pozdrawiamy, przyłączamy się do tego i co, życzymy Ci powodzenia, żebyś dalej się tak jarał i żebyś te emocje kontrolował, bo to będzie bardzo ważne, jeśli na turniej pojedziesz, bo wiesz, że to będzie odpowiedzialność. No.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się.
<laughs> Ale widać, że Jacek Góralski zna klimat foot trucka. Przyznał nam się, że w Ałmatach obejrzał wszystkie odcinki foot trucka, oprócz jednego.
Po, poza jednym, tak, tak, tak.
<laughs> Możecie się domyślić, który.
Zgadnijcie, jakiego.
Piszcie, piszcie w komentarzach.
No i napiszcie też, czy was Jacek Góralski przekonuje jako piłkarz w pierwszym składzie reprezentacji, czy widzicie go w składzie na Euro i czy zmieniliście optykę też na jego osobę po tym odcinku.